A teraz Ben Jop i jego rzeszowskie historie. Przy okazji naszego spaceru ulicą Zamkową zupełnie naturalnie pojawił się temat historycznych zmian w układzie komunikacyjnym miasta, którego właśnie ta ulica była ważną częścią. W naszej dzisiejszej wędrówce przez dzieje zajmiemy się tylko czasami, gdy na ulicach pojawiły się pojazdy mechaniczne napędzane silnikami. O tym, że kręte uliczki małego galicyjskiego miasteczka będą dużym problemem powstrzymującym rozwój obiektów Centralnego Okręgu Przemysłowego, dostrzeżono już w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. W ogólnopolskim tygodniku Prosto z mostu reporter zastanawiał się, jak się zmieszczą wśród domków emerytów trzy wielkie fabryki metalurgiczne, drugi dworzec, większy podobno od starego, bloki domów robotniczych, wielkie składy i lotniska? Jak wykroi się z krętych uliczek autostrady dla ruchu motorowego? Ławnik miasta, zresztą geograf z wykształcenia, którego obarczam tymi pytaniami, nie ma żadnych wątpliwości. Zna się przecież z mapami poufale. Na planie miasta przerąbuje czerwonym ołówkiem ulicę omijającą prowincjonalne grymasy uliczek. Krwawa linia ołówka idzie przez żydowski cmentarz, grunty bernardyńskie i wojskowe baraki, przecinając po drodze dwie kamienice, a więc nawet niewielkim kosztem, kończy spokojnie mój rozmówca. Nie zdawano sobie wtedy sprawy, że plany te pokrzyżuje druga wojna światowa, a ruch przez miasto uproszczą Niemcy, jakby wygrzebali z szuflady plany Rzeszowskiej Rady Miejskiej. Wyburzeniem tak zwanej kamienicy Klarneta i kilku mniejszych radykalnie wyprostowali przejazd przez miasto ze wschodu na zachód. Teraz z mostu na Wisłoku wystarczyło dostać się na dzisiejszy Plac Wolności, potem Sobieskiego i za klasztorem Bernardynów transporty trafiały na drogę w kierunku Krakowa. Przydała się ta trasa w czasie wycofywania się armii niemieckiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, za co otrzymała ironiczną nazwę Zurichstrasse. Na kolejną korektę układu komunikacyjnego Rzeszów czekał aż do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Pierwszy plan o charakterze perspektywicznym, rozwiązujący w nowoczesny sposób problemy komunikacyjne Rzeszowa, powstał jeszcze przed wojną w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a jego autorami byli wybijający się wówczas urbaniści Kazimierz Dziewoński i Władysław Śmigielski.
Zagadnieniem tym trochę z mniejszym rozmachem zajęto się już w latach pięćdziesiątych, a fazę realizacji rozpoczęto dziesięć lat później. Jak pisał architekt Władysław Henig, w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć wyremontowane zostały praktycznie wszystkie ulice w centrum miasta, wybudowano odcinek nowej ulicy Słowackiego oraz gruntownie przebudowano plac przed dworcem głównym P K P, który po modernizacji oddany został do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, zaś w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku nowy dworzec P K S. Program prac remontowych skoordynowany był z przygotowaniem realizacji głównego krzyża tras przelotowych przecinających się w centrum miasta, biegnących ze wschodu na zachód i z północy na południe. To właśnie wtedy powstały dzisiejsze aleje Cieplińskiego i Piłsudskiego oraz ulica Lisa Kuli. Pozwoliło to odciążyć kręte uliczki centrum, a warto podkreślić, że rozwiązanie, które przyjęto, było wówczas bardzo perspektywiczne, co widać po liczbie pojazdów na starych fotografiach. Dwa wiadukty, Śląski i Tarnobrzeski, pozwoliły odseparować ruch kołowy od kolejowego, co znacząco wpłynęło na ówczesne korki. A o tych ostatnich w aspekcie historycznym zapewne nie raz jeszcze będziemy opowiadać w naszych wędrówkach.